Cześć! Dowiedzmy się, dlaczego dywaniki samochodowe EVAMATS są najlepszą ofertą na rynku. Spójrzmy na jakość. Dywaniki samochodowe EVAMATS są produkowane ręcznie przy użyciu wysokiej jakości materiałów. W większości przypadków inni producenci mat EVA oszczędzają na materiałach, co gwarantuje szybkie zużycie mat. Zakrycie podłogi. Nasze maty pokrywają do dziewięćdziesięciu ośmiu procent podłogi samochodu, zapewniając doskonałe dopasowanie. Dzięki temu podłoga jest chroniona przed zanieczyszczeniami. Inni producenci mat EVA oferują tylko sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent pokrycia podłogi, co sprawia, że podłoga samochodu jest bardziej podatna na zabrudzenia. Mocowania i rzepy. Nasze maty posiadają oryginalne mocowania, a także rzepy zainstalowane na każdym rogu dywanika, aby zapobiec przesuwaniu się maty. Spójrzmy na innych producentów mat EVA. I tutaj zauważamy tylko mocowania i brak rzepów. EVAMATS zapewnia jeden rok gwarancji na wszystkie nasze maty samochodowe, ponieważ nasza marka dba o konsumenta.